Siemano, siemano, witam widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Szczypson, a my jesteśmy oczywiście na Kidowicach pod moim pięknym obrazem tosta jedzącego arbuza. Witam każdego oczywiście widza w tym pięknym oczywiście dniu. Jak widzicie, u mnie trochę ciemno, ale w Minecrafcie jest jasno, środek dnia, prawda, słonko przyświeca, ale wcale nie jest tak miło, widzowie, ponieważ patrzcie to, ja się tu wychylę za tego i widzicie to, co tam powstało. Ja, jak, jak jeszcze nie widzieliście odcinka u Dave'a dzisiejszego, to wbijcie i zobaczcie, ponieważ zobaczyliśmy całą tą wieżę. To, co to się tam wyprawia, to jest głowa mała, przecież to jest tak wysokie, że ja to widzę tutaj sobie stojąc tak o. Przecież dom chłopaków ja tutaj mniej widzę niż to. To jest niesamowite, dobra, nieważne. Lecę ja teraz po Dave'a, ponieważ muszę zebrać chłopaków, ponieważ mam pewien ciekawy pomysł na to, żeby zobaczyć, co dziewczyny dokładnie planują w tym swoim wieżowcu, ponieważ wydaje mi się, że one coś tam kręcą, coś ukrywają, więc trzeba się, że tak powiem, pochylić nad tym, co one tam robią. No nie no, szczerze, ta wieża dziewczyn jest totalnie fajna. I no, nie mogę znaleźć innego słowa na to, jakby opisać, jak bardzo mi się podoba. Sam bym chciał mieć taką wieżę. Może odkupimy od dziewczyn pozwolenie na wybudowanie identycznej jakby u nas, i tylko że będzie niebieski kaktus. Ej, to by było mocne. Dobra, no nieważne, widzowie, łapka w górę, subskrypcja, żeby być na bieżąco. Kto nie subskrybuje, ten nie jest prawdziwym fanem Kidowic, więc subskrybujcie, a ja lecę po Dave'a. Dobra, tutaj domek żabki Dave. Wbijam do środka, oho, on siedzi na górze. Dzień dobry! Co ty tam podglądasz, Magika?
Jestem smutny, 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 bo patrzę tutaj, rozumiesz? Wychodzę tutaj, patrzę prawo, widzę to.
No ej, dobra.
Wyjdę tutaj, idę tutaj, yy, no i tu nie widzę to, ale, ale jak wyjdę tutaj i spojrzę na lewo, i spojrzę na lewo, to widzisz, że pomiędzy drzewem a tymi pandami widzę to.
<laughs> No, to prawda, to prawda.
I drażni mnie to jak taki kamyczek, który masz w środku buta, wiesz, w wakacje.
To, to chodź. Ja rozumiem, chodź, to ci coś pokażę, patrz.
Boli mnie to.
Ja na przykład wychodzę sobie z domu i chciałbym sobie popatrzeć na mój dom.
No. A?
To co? Widzę to.
A, a, no właśnie.
<laughs> Teraz słuchaj, wchodzę sobie do środka elegancko, idę sobie tutaj, wychodzę sobie elegancko tutaj rano, żeby odetchnąć świeżym powietrzem i co widzę? No, widzę to.
To.
Powiem więcej.
Znaczy na szczęście też widać też to.
Tak, ale...
Ale to jest większe od to, więc jest niedobrze.
<laughs> No właśnie, więc nie jest dobrze. No i słuchaj, ja dzisiaj do ciebie przyszedłem, ponieważ musimy em, wraz z Szymonem jeszcze, musimy po niego zaś jeszcze właśnie, bo nie wiem, czy on jest na chacie, czy nie, ale musimy pójść w stronę tego wieżowca dziewczyn i, że tak powiem, zobaczyć, co one tam kombinują, ponieważ wydaje mi się, że, że e, możemy odkryć coś naprawdę nietuzinkowego, coś mega ciekawego.
A? A.
A jak ci się w ogóle podoba obraz, który tutaj mam?
Ale to, stronie arbuza, co jest? Ej, a czemu tamten ożył? Ej.
Co?
Tamten żyje, arbuz.
Jak? Że ma minkę.
No.
<laughs> Faktycznie nie zauważyłem tego wcześniej.
Dziwne, co?
Ale patrz, bo zrobiłem coś takiego, że wygener- wygenerowałem obraz tosta, który je arbuza, a patrz tutaj, co jest u mojej siostry.
Ej. Jak to jest zrobione? Pokaż, no. Ta, u Tosi jeszcze to, to, to było pewnie...
Tutaj idziemy. Ta. I tu Arbuz, który je tosty. Tylko już zjadł tosta, bo się spóźniliśmy.
Ej, co jest, że na... Aha, że na odwrót! Ale fajne, ej, ładny obrazek, jak to jest zrobione, że to możesz...
<laughs> Ej!
Co jest?
Nie kradnij!
Ej. No dobra, dobra, sorry, ej, nie wiedziałem, że nie można.
<laughs> Nie no, no. No normalny, normalny obraz. Może kiedyś namaluję ci coś ciekawego, co?
Namaluj mi coś, bo ja mam pusto w domku. By się przydało coś nowego.
Dobra, dobra.
Chodźmy po, chodźmy po...
Zrobię dla ciebie kiedyś obraz. Dobra, idźmy po...
Szymona!
A nie Pickersa? Ja już się przyzwyczaiłem, za niedługo będzie musiał zmienić nick na Pickers.
No Pickers, Pickers.
Dobra.
Siema Pickers, dawaj tutaj do nas.
Pik! Ej, ej, ej!
Co ty robisz, ej, ej, co ty własnym chatę wysadzasz, Pickers, no co ty?
Pułapka!
Jaka pułapka? Co ty pułapkę w własnym domu robisz na kogo?
Siemano!
Na siebie czy na nas?
Siemano widzowie! <laughs> Co tam u was?
<laughs> No, no, no jak, no co ma być u nas?
Siemano, siemano, siemano.
No jest tragedia, jest dramat,
Jest tragedia.
Tak jak u mnie, no
liryczny, epicny.
No.
niestety.
Ale słuchajcie, spokojnie, nie przejmujcie się.
Wszystko.
Ja mi się wydaje, że my możemy i tak to wszystko wygrać. Ja, że tak powiem, nie wykluczam, nie wykluczam opcji, żebyśmy na przykład dobudowali tam z trzy piętra, nie?
Panowie, panowie! Słuchajcie mnie, słuchajcie mnie.
<laughs> No.
Mam pewien pomysł, nie? Patrzcie, patrzcie co mam, pa, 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 pa. O, jest coś takiego, nie? I to, to, to coś można użyć w kilku celach.
Dobra, okej. Okay.
Albo coś
I będzie fire protection, tak?
To jest niewidzialność, co ty nie rozpoznajesz butli na niewidzialność?
podglądać. Nie, niewidzialny typie, ej. Nie, nie, nie czajesz, o co chodzi w Minecrafcie. Bierzesz taką buteczkę, jesteś niewidzialny i idziesz śledzić, rozumiesz? I dzisiaj
No
Jak wskakujesz
chyba...
właśnie.
do lawy, to nie dostajesz damage'a.
Co?
Jak wskakujesz do lawy, to nie dostajesz damage'a, tak?
To nie jest to!
Nie, no niewidzialność, co ty nie wiesz, co to jest?
Zobacz sobie, że pisze Potion of Invisibility.
No, od niewidzialności, to wiem.
Niewiz... No.
Było od razu powiedzieć, a nie jakieś zagadki.
No, no to jest... No bo to chłopie, no przecież nie widzisz, co mam w dłoni.
<laughs> Przecież to od razu widać, to jest najbardziej charakterystyczna potka.
Jaki typ. Dobra.
Schowaj to T N T.
No właśnie. Schowaj to, bo...
Przyda się dzisiaj, ale nie teraz jeszcze.
No, dzisiaj nie wysadzamy.
<laughs> Jak nie?
Dzisiaj to ja bym zobaczył, czy one nie mają...
Normalnie puszczamy z dymem ten kaktus!
No dobra, <laughs> z kaktus to, to co? To może do pieca go damy, jeszcze przepalimy i expa dostaniemy, panowie, co? Tak to się powinno robić.
To jest myśl, to jest myśl, to jest myśl.
Nie, serio, bo jestem w nerwie, no naprawdę, jestem w nerwie, bo wstaję i gdzie nie pójdę, to to widzę i to mnie denerwuje strasznie.
Ja też. Ej, ale czekaj, mam aparat w ręce.
No nie rób mi z tym zdjęcia, no.
Ostatnie pamiątkowe zdjęcie.
Nie tobie!
Ostatnie pamiątkowe zdjęcie przed, przed zagrożeniem.
Dobra, nie mam papieru. Nie z... O, czekaj, zrobię szybko papier. Bo chcę zrobić, chcę zrobić pamiątkowe zdjęcie tej budowli.
Weź se papier.
Gdzie jest crafting jakiś? Ma tu Weronika jakiś crafting?
Eee, u mnie w domku. A ma na pewno, no.
<laughs> Czekaj, wiem, o jest, dobra.
Gdzieś tam ma, ona, ona w ogóle sobie też odświeżyła chatę. Eee, możesz, no.
A, a to nie jest tak, że wy żeście jej tutaj coś na, narobili, że ona ma mniejszą niż miała?
<laughs> No narobiliśmy też, ale, ale odświeżyła sobie pokój.
Tak małeńka.
Chcesz zobaczyć?
Okej, czekaj, a może, może kiedy indziej, ale, znaczy, no mogę w sumie.
Dobra.
Czekaj, robię, robię zdjęcie, patrz, zrobiłem piękne zdjęcie tego, em, tego wieżowca, żeby zobaczyć, jak on teraz wygląda, ponieważ za chwilę jak tam pójdziemy, to go puścimy z dymem i już nie będzie tak wyglądał.
Aha! Wysadzimy, no dobra panowie, robimy to, koniec tego, nie?
<laughs>
Dobra, chodźcie, nie mogę się doczekać.
Uwaga!
Let's go, panowie, gang chłopaków do boju, widzowie!
O. Ogień!
O, lecimy.
Napiszcie w komentarzu, widzowie, czy jesteście za gangiem chłopaków, czy gangiem dziewczyn, no.
<laughs> Ej, ale nie leć tam!
Na, napiszcie nam wsparcie.
Tak, właśnie, bo to, bo to jest bardzo ważne, widzowie, ponieważ, no, powiem wam tak, gang chłopaków to już jest od jakiegoś czasu, więc powinniście być przywiązani do niego jak mało kto. A gang dziewczyn, no to dopiero powstał, więc tutaj, prawda, tak wiecie, z dystansem.
No. Co to w ogóle jest, nie? Jaka podróba.
Właśnie. Podróba i to, i to bardzo duża, tym bardziej to w ten
Gigantyczna podróba.
Ej!
środek, te, te jakby, jak to się nazywa, te liście, to twoje, co od ciebie ściągnęli, co?
Czekaj. Czekaj. Informacja.
Co?
Drogi widzu, zostaw lajka!
Informacja.
E, trzeci...
Oho.
dwudziestego siódmego marca tam jest. Ej, dobra, to jest rok już? Jakby to zrobiliśmy?
Ej, no! Znaczy nie, nie, nie. Wtedy jest data, data rocznicy Kidowic.
Mm. dwudziestego siódmego marca to jest data rocznicy?
Tak, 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 tak.
Jesteś pewien? I my to tam tak zrobiliśmy wtedy?
Tak, sto procent. Tak, żeby był taki easter egg.
Okej. Ej, to ja nawet nie wiedziałem, myślałem, że to jest jakby, że to wtedy zrobiliśmy, ale dobra, całkiem możliwe, że, że nie, ale bardzo ciekawe, to jest ciekawe, że tam jest taka data.
Czaisz? Nie, nie.
Dobra, e, dobra, no to czekajcie panowie, na spokojnie, tak żeby nas dziewczyny nie zau... A czekajcie, mamy te poty na niewidzialność, pijcie to. A nie mamy, no masz je?
Chcecie? No to macie.
No daj, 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 daj.
No mam, no mam, no mam. Czekaj, Pickers.
Bo, bo ja już myślałem, że nam to rzuciłeś, a zapomniałem, że jednak nie.
Dzięki, lewo.
Dobra, ściągam to, ściągam to.
No, no.
Pijemy potę. Dobra, i teraz tak, żeby, żeby nas nie było widać, ściągnijcie sobie wszystko, plecaki i tak dalej, dobra, git. Dobra, zapraszam za mną, zapraszam za mną. Idziemy tutaj i zobaczmy.
No tylko, żebym jak cię bym jeszcze widział, to by było dobrze.
A, ziemniaka mam, jestem pod drzewem. Ej, dobra.
Eee.
Tu jestem.
Eee.
Gdzie wy jesteście? Pod, pod choinką jestem, przy choince.
Nie, ja, ja jestem sobie tam. Ja, ja.
Aha.
Aha, że tam, dobra, okej.
No, a wy gdzie?
Ja nie mogę, ale ty jesteś crazy boy.
Tutaj dopiero.
Ej, dobra, dziewczyny są, dziewczyny są, dziewczyny są.
Tam blisko gdzieś?
Są, so, so, patrz, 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 patrz co robią, patrz co robią, są na tym, wychodzą z tego, wychodzą...
A widzę.
Ej, dobra, ale trzymajcie się z daleka może, bo ja widzę, jak z fajerwerką ktoś biega, nie?
Dobra, no sorry, no, no nie byłem skupiony na akcji.
Nie, patrzymy, patrzymy z daleka, patrzymy co, co będą robić. Bo musimy odkryć, co się dzieje i przede wszystkim ja jestem ciekaw, co jest na najwyższym piętrze, tam gdzie nie chciały nas puścić.
To przesuńcie się trochę do tyłu.
Ej, dobra.
Tak, czekajcie, bo one idą do tego drzewa, weźcie się przesuńcie trochę. Chodźcie do za pocztę.
Ja jestem, ja, ja, ja daleko się trzymam. A za pocztę?
Ej! One palą drzewo!
Ej, co jest? Ej, ale to jest, ale to jest nie...
Skandal! Rób zdjęcia! Rób
Tak, zdję...
Zatrzymujemy ich.
zdjęcia tego czynu!
Ej, dobra, to jest, to jest dobry pomysł, żeby zrobić zdjęcia, no. Ej, dobra, takie z ukrycia robię teraz infoto.
Tosia się podpaliła.
Tosia się
<laughs>
Dobra.
podpaliła! Przypadkiem chyba.
Mam zdjęcie, mam zdjęcie i to, i to tak na gorącym uczynku. Dobra.
Dobra, rób, rób foty, rób foty się przydadzą. Czemu one palą ten...
Zrobiłem, zrobiłem dwie. Zrobiłem dwie, ale dlaczego one palą to
Czemu one palą?
Kamera się teraz pali.
drzewo?
<laughs>
No i bardzo dobrze, niech się palą za to, co tutaj wyprawiają.
Co jest w ogóle?
Ej, dobra, mi się to nie podoba.
No nie no, ale...
Ej, dlaczego drzewo...
No to przecież to drzewo...
Ej, to było bardzo wspominkowe drzewo, ponieważ to była tutaj nasza pierwsza wigilia.
Przecież Wigilię mieliśmy w tym drzewie.
Tak, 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 no właśnie.
Ej, dobra, nie wiem, panowie, co one wyprawiają. Gdzie wy jesteście?
To jest w ogóle, nie? No ja stoję tutaj... Czekaj, patrz, pali się, pali się, pali się! Pali się!
Pali się jedno całe, no. Spala się jedno po drugim.
Może im położymy to?
Nie, no nie wytrzymam.
<laughs>
Ej, ale to się nie przyniesie jakoś na Kidowice? Przecież patrz, przecież to wystarczy, że...
Nie, mam nadzieję, że nie. Nie, no nie ma po czym, nie ma po czym, nie ma po czym.
Zaraz one spalą całą wioskę.
Gdzie wy jesteście? W którym miejscu?
No na bikonie chyba, przy bikonie.
Yy, przy, przy... Nie, ja jestem przy poczcie, za pocztą.
Ja też, ja też jestem przy poczcie. Ej, dobra, ale jak one to spalą całe, to jest w ogóle, to jest bardzo niemiłe, co one teraz zrobiły. Żeby to spalić, to jeszcze bez, bez konsultacji z nami.
Całe drzewo. Nie mogę, nie? No właśnie, przecież...
Ej, ciekawe, po co one to palą.
Wigilia tam była, przecież miała być też za rok. Co jest w ogóle?
Dobra, czekajcie, czekajcie, zróbmy tak, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dlaczego?
Póki one są zajęte tym drzewem, wchodzimy do środka.
No.
Do, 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 do wieży. Niech one sobie to palą, a my wykorzystajmy ten moment.
Do wieżowca, dobra, idę.
Dawajcie szybko.
Wyjdźmy tam wyżej, zobaczymy, czy one coś tutaj zrobiły, czy coś dodały, czy nie.
Dobra, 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 dobra.
Ja nie mogę.
Okej, okej, okej.
Ej, dobra, poleciała gdzieś
Idę, idę, idę.
No i się odlatują chyba.
Weronika do góry. Dobra, ale nie, palą, palą.
To uważajcie, bo jak ona wleci do góry do wieżowca, to nas zobaczy.
Zobaczmy, nie, ale to nic, to nic nie bierzcie do rąk, nic nie
Nie zobaczą jeszcze.
A, tam, tam, dobra, dobra, dobra.
bierzcie do rąk. Ej, dobra, ona wyleciała na to drzewo i pali je od góry!
Tylko wiesz.
Co ty ga... Faktycznie!
We- Fakty... Tutaj jak to dobrze widać, stary, gdzie jesteś?
Nie, dobra, to jest przesada.
Wera, jaki złowrogi dundersztyt z niej, co?
Ej, dobra, dobra. Ej, to kto mnie bije?
Ła, ej.
Ja, bo chciałem wiedzieć, o, dobra.
Proszę mnie nie bić. Ej, to mi się nie podoba totalnie.
Pickers, ogarnij się.
Ej, to, to, to jest, to jest mega niemiłe akurat, co one teraz robią.
Trzeba coś z tym zrobić, bo oni tak drzewo paliły.
Bo to drzewo, szczerze, było moim ulubionym <laughs> drzewem.
No... Ej, ale czekaj, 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 ty widzisz tą dróżkę? Patrz, ta dróżka idzie wprost do tego drzewa.
No właśnie, a może one go chcą usunąć, bo coś tam chcą pocisnąć tą dróżkę
Po co ona by tam była?
No właśnie.
jakoś do czegoś.
Stary, mi się wydaje, że one nie przystaną na wieżowcu. Zobacz, co tu się dzieje, przecież...
No nie, no jakby... Jak nie przystaną na wieżowcu? O co ci chodzi teraz?
No a po co by tą drogę zbudowały do tego drzewa? Widzisz co? Teraz niszczą drzewo. Coś tam, stary, powstanie.
No.
Ja nie wiem, nie, nie wytrzymam zaraz.
A, że tam jakiś kolejny budynek!
No tak, no patrz, no albo, albo nie wiem, no bo...
No a dobra, albo, albo, albo chcą pocisnąć tą ścieżkę i połączyć ją z tamtą inną ścieżką. Może tak też chcą.
Ale to czemu by wtedy nie poszłyby od strony beaconu, stary, i by nie ominęły drzewa?
A faktycznie.
No zobacz.
Ej, dobra, dziwne.
Albo zdenerwowały się, że drzewo zasłania ich wieżowiec.
Albo. Ej, dobra, ej, to jest, to jest, to jest, to jest przesada już, nie?
Też jest taka opcja.
Co tu się wyprawia?
No, no.
Mnie się to nie podoba. Mnie się to nie podoba, dobra, czekajcie, a, ja, a jakbyś...
No mi też, ani trochę.
No nie, teraz to już nie, nie zatrzymamy tego, bo to drzewo się całe pali. To ono się na pewno spali.
Oho.
No nie, no dobra, mamy, krótko mówiąc, po drzewie wigilijnym.
Będzie problem.
Koniec, skończyła się choinka, będzie trzeba ogarnąć nową.
Tak, tak, tak. A wiesz, co jest, wiesz, co jest najlepsze? Że nawet nie zostaliśmy spytani o zdanie. Mnie to na przykład drażni, bo ja te drzewo chciałem zostawić na Kidowicach, tak?
Tak, tak.
No.
Mi też się to drzewo podobało.
A tutaj takie coś.
Ściągnąłem specjalnie całe te, te, znaczy w sumie to moja siostra ściągnęła, ale jej kazałem. E, te całe ozdoby i...
<laughs>
I po prostu chciałem je na nowo zawiesić, jak się za zacznie znowu, że tak powiem, ten, jak to się nazywa, święta, a no teraz to już lipa. Dobra, panowie, jesteście tu na dole, tu ktoś biega.
Ja mam pomysł, ja mam pomysł, co robimy w odwecie. Ja daję im mój syfiasty ekwipunek do jakiejś beczki. Koniec tego.
O, <laughs> to jest dobry pomysł.
To jest zemsta.
Tylko ja nie mam żadnego...
Flint.
Ja wiem! Ej, zrobiłem dwa zdjęcia, zrobiłem dwa zdjęcia, które są dowodem na to, że one rozwalały to drzewo. I zostawiam im jeden z tych obrazów tutaj, patrz.
No.
Patrz, daję im to tu.
Nie, nie, no.
Tu.
Nie, no, nie, no, przecież to wtedy będzie wiadomo, że je śledziliśmy. No co ty robisz?
No nie, bo, bo mogliśmy zrobić zdjęcie i pójść, a mogły nas po prostu nie zauważyć. A przynajmniej będą wiedziały, że są przyłapane na gorącym uczynku, mamy jeszcze drugi dowód w postaci drugiego zdjęcia.
Nie wiem, stary, czy to jest dobry pomysł. Ale to lepiej, żeby właśnie one... Aha, że tak chcesz to zrobić, okej. Nie wiem, ja bym chyba się nie zdradzał, ja bym chyba nie, wy...
No dobra, dobra, dobra.
nie wystawiał naszych kart, wiesz o co chodzi.
Okej.
Ej, patrz, co one robią, ty?
Co one robią? <laughs> Aż mi się kichło! Ty, ja mam uczulenie na jakieś głupie pomysły, co to jest?
A zdrówko.
Nie, no nie mogę! One budują mur, panowie! Przecież one się oddzielają od Kidowic!
Nie, to nie jest jakiś mur, to jest... To jest jakiś...
Ej, dobra, one, one, dobra, one budują jakieś osobne miasto chyba.
Ej, ale trzeba przyznać, nie przewidziały jednej rzeczy, budują mur z wełny, a drzewo dalej płonie.
Ej, tu...
Prawdopodobieństwo spalenia muru?
<laughs>
dziewięćdziesiąt dziewięć procent, panowie. I wy mi powiecie, że one same zbudowały ten wieżowiec, tak? Nie, to jest jakaś konspiracja, nie?
Tak, tak.
To, to coś tutaj się nie zgadza.
Nie, no to jest, ale, ale wiesz co jest najlepsze, że, że w sumie teraz trochę udowad- udowadniają to, że w sumie budowały coś, ponieważ same doszły do tego, żeby robić, wiesz, mur, nie?
Tylko po co?
Eee...
Ej, dobra, moim zdaniem one się odgradzają i robią tutaj jakąś osobną, osobną, może nie wioskę, ale dzielnicę. Taką dzielnicę dziewczyn.
Aha, aha. Nie, no nie wytrzyma zaraz, zaraz to nie będziemy mieli panowie jeszcze wstępu. Nie, no trzeba coś z tym zrobić, no tak to nie może wyglądać.
Tak, i nam zabronią tu wchodzić. Będziemy musieli, będziemy musieli się przebierać, więc...
Ej, czekajcie, minuta poty, minuta poty została. Uważajcie, żeby, żeby z was nie było widać.
Ej, dobra, dobra, zbieramy się, zbieramy się, zbieramy się. Dobra, chodźcie, zbieramy się do gangu chłopaków.
Zbieramy się.
Zobaczymy tam z góry jeszcze, jak to wygląda. Już nie, nie trzymamy się tutaj tak blisko, bo to bez sensu.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Bo zobaczymy z daleka, jak to wszystko wygląda.
Ja jestem u góry, ja jestem u góry, czekam na was, dawajcie.
Co ty tak szybko tam, jak ty tam szybko tak dotarłeś? Dobra.
Elytrą, hopie, elytrą, mi się śpieszy, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Dobra, dobra, ląduję, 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 ląduję.
Nie, tutaj z góry jest o wiele lepszy widok, patrz co one robią.
No, w sumie, szczerze mówiąc, powiem tak, powiem wam panowie tak. Może nasz y, gang chłopaków nie jest taki wysoki jak gang dziewczyn, ale mamy dobry wgląd na to, co one tam robią i nawet jak zbudują ten mur, który właśnie budują, <laughs> to, to i tak widzimy, co jest w środku.
A? I tak będzie wszystko widać, nie?
Tak, tak, więc jest bardzo dobrze.
<laughs> Nie no, one nie mają szans.
Ale dobra, to drzewo tak smutno wygląda. Tyle pracy.
Tam jest jeszcze jedzenie z Wigilii nasze tam jest.
Patrz jakie puste, patrz jakie puste w ogóle.
Jezu, jeszcze...
Tam jest jeszcze wigilijna potrawa, no nie wytrzymam, panowie. Kto tego nie dojadł?
No, już pewnie spleśniała. Szymon, nie dojadłeś.
Ja zawsze zjadam do końca.
Dlaczego?
Gdzie ty jesteś, Szymon?
Ha.
Który ty jesteś, Szymon? Podskocz.
Yy, ten bez enchantowej tej.
E, ja, ja mam, ja mam tutaj różkę.
A, dobra, tu jesteś. Ej, dobra, robię, patrz. Ej.
Ej, ej, ogarnij, ogar, ogarnij się koleś, brata mi nagrywa.
A ja robię tak. I robię tak i wysadzam.
Ej, ale nie tu!
Nie, no nie, no to jest...
Nie sabotuj na naszego gangu! Dobra.
Rzucam ten, ładunki.
<laughs> Ej, dobra, jakby w Minecrafcie było coś takiego, że jak wyrzucasz tak T N T, ono wybucha przy spadnięciu, to bym był zsikany ze śmiechu, to by było super. Byśmy robili tak, pyk, i on by leciał i wybuchał tam na dole.
<laughs>
No dobra, panowie, powiem wam tak, mamy niezły przypał.
I myk w sklep.
Dziewczyny budują sobie tam jakąś swoją działkę, odgradzają się totalnie od wszystkiego, spaliły drzewo wigilijne.
O. Siema.
Moim zdaniem tu jest duży problem, który trzeba jakoś rozwiązać i moim zdaniem powinniśmy pogadać z nimi i wytknąć im te błędy. Jak, co najważniejsze, mamy dowody na to, że one em, to zrobiły, ponieważ tutaj jest, prawda, super zdjęcie, możecie sobie zerknąć, a my widzowie żegnamy się i w następnym odcinku zrobimy co trzeba z dziewczynami.